Witam wszystkich po raz pierwszy na moim kanale YouTube. Dzisiaj zaczyna się mój wielki dzień. Otóż zaczynam przygodę z Machinimą, a wszystko to dzięki użytkownikowi Mortisowi. Dzięki niemu to w końcu wziąłem się do roboty. Pokazał mi parę sztuczek w programach oraz w samej grze, więc mam nadzieję, że pójdzie mi ta kariera w miarę pomyślnie. Zrobiłem ten filmik otóż tak na rozgrzewkę, aby zachęcić was do subskrybowania mnie i polecenia mojego kanału innym. Jako swój pierwszy projekt planuję zrobić pewną poważną produkcję pod tytułem Czterej Bogowie, więc zastrzegam se prawa do tego pomysłu. Ta produkcja będzie powstawała przy pomocy Iwony, gdyż jestem tutaj nowy i nie mam za bardzo znajomości na YouTube. Może gdy poznam trochę więcej osób, to zrobię jakąś pełnometrażówkę, ale to na razie jeszcze przyszłość. Póki co dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam już niedługo na zapowiedź mojej pierwszej produkcji.